Tekst Manny na pierwszego sierpnia. Śmierć i życie są w mocy języka. Przypowieści Salomonowe, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty pierwszy. Komentarz parauzyjny. Wpływ języka przewyższa wpływ wszystkich innych członków naszego ciała razem wziętych. Kontrolowanie go w służbie Pana jest więc najważniejszym zadaniem członków Jego ludu w związku z ich śmiertelnym ciałem i jego służbą na rzecz Pana. Jak często kilka słów miłości, uprzejmości i pomocy zmieniało cały bieg ludzkiego życia. Jak często miały one wpływ na kształtowanie losów narodów. Jak często złe, nieuprzejme i oszczercze słowa powodowały wielką niesprawiedliwość, odbierały dobre imię i tak dalej, lub, jak oświadcza apostoł, zapalały koło życia, pobudzały skłonności upadłej natury, przypis T U, budząc namiętności, konflikty i wrogość, których początkowo nikt by się nie spodziewał. Nic dziwnego, iż oświadcza on, że takie języki są zapalane od ognia piekielnego, gehenny, wtórej śmierci. Reprint numer dwa tysiące czterysta czterdzieści dwa. Komentarz epifaniczny. W Piśmie Świętym język symbolizuje wiedzę, prawdziwą lub fałszywą, wyrażoną w mowie. Myśl tego tekstu, iż życie jest w mocy języka, jest więc zgodna z napomnieniem Jakuba: z cichością przyjmijcie słowo wszczepione, które może zbawić dusze wasze. Myśl, że śmierć jest w mocy języka, pozostaje w harmonii z wypowiedzią świętego Pawła na temat fałszywych nauczycieli, iż ich mowa pożera jak rak. Rzeczywiście powinniśmy strzec swoich myśli i wypowiedzi, gdyż one przynoszą życie lub śmierć, nam i naszym słuchaczom. Obecne niedole świata i jego przyszłe szczęście są ściśle związane z mową, dobrą i prawdziwą lub złą i fałszywą. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Psalm dwunasty werset czwarty. Niech Pan wytępi wszystkie gładkie wargi, język mówiący wyniośle. Psalm trzydziesty czwarty wersety od dwunastego do czternastego. Podejdźcie, synowie, posłuchajcie mnie. Będę was uczył bojaźni Pana. Jaki ma być człowiek, który chce mieć przyjemność z życia, kochać dni, by móc oglądać dobro. Powstrzymuj swój język od zła, i swoje wargi od mówienia fałszu.
Psalm sto czterdziesty werset czwarty. Ostrzą swe języki niczym wąż, jad żmii pod ich wargami. Sela. Ewangelia Mateusza rozdział dwunasty wersety trzydziesty szósty i trzydziesty siódmy. Mówię wam zaś, z każdego bezużytecznego słowa, które ludzie wypowiedzą, zdadzą sprawę w dniu sądu. Gdyż na podstawie swoich słów zostaniesz usprawiedliwiony i na podstawie swoich słów zostaniesz potępiony. Rozdział piętnasty wersety osiemnasty i dziewiętnasty. Lecz to, co wychodzi z ust, pochodzi z serca, i to kala człowieka. Gdyż z serca pochodzą złe zamysły, zabójstwa, cudzołóstwa, rozwiązłe czyny, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. Jakuba rozdział trzeci wersety od pierwszego do trzynastego. Nauczycielami zostawajcie nieliczni, bracia moi, wiedząc, że otrzymamy surowszy wyrok. Często bowiem potykamy się wszyscy. Kto nie potyka się w słowie, ten jest człowiekiem doskonałym, zdolnym opanowywać całe ciało. Jeśli zaś koniom wkładamy w pyski wędzidła, aby nam były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. Oto i okręty, choć są tak wielkie i gnane przez silne wiatry, kierowane są przez maleńki ster, dokąd zechce wola sternika. Tak samo i język jest małym członkiem, a pyszni się wielkim. Oto jak wielki las podpala tak mały ogień. I język jest ogniem. Świat nieprawości to język umieszczony wśród naszych członków, plami on całe ciało i rozpala cykl życia, sam rozpalony przez gehennę. Bo wszelki rodzaj dzikich zwierząt i ptaków, i płazów, i stworzeń morskich ujarzmiany jest i został ujarzmiony przez rodzaj ludzki. Nikt z ludzi natomiast nie jest w stanie ujarzmić języka, krnąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Nim sławimy Pana i Ojca i nim przeklinamy ludzi, stworzonych na Boże podobieństwo, z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Nie trzeba, bracia moi, aby tak się działo. Czy źródło z tego samego otworu wydaje słodycz i gorycz? Czy figowiec, bracia moi, może rodzić oliwki, a winorośl figi? Tak też słone nie może uczynić wody słodką. Kto mądry i uczony między wami? Niech dokaże ze szlachetnego postępowania czynów swoich w łagodności mądrości.
Rozdział pierwszy werset dwudziesty szósty. Jeśli ktoś sądzi, że jest bogobojny, nie powściągając swego języka, lecz oszukując swoje serce, tego bogobojność jest bezużyteczna. Przypowieści Salomonowe rozdział dziesiąty wersety dwudziesty, dwudziesty pierwszy i trzydziesty pierwszy. Język sprawiedliwego jest wybornym srebrem, serce bezbożnych, mało warte. Wargi sprawiedliwego pokrzepiają wielu, lecz głupcy umierają z powodu braku rozumu. Usta sprawiedliwego owocują mądrością, język przewrotny zostanie wycięty. Rozdział jedenasty werset trzydziesty. Owocem sprawiedliwego jest drzewo życia, a kto zdobywa duszę, jest mądry. Rozdział szesnasty werset dwudziesty siódmy. Człowiek bezwartościowy wywleka zło, a to, co na jego wargach, przypomina płonący ogień. Rozdział osiemnasty wersety od czwartego do ósmego. Słowa ust człowieka to głębokie wody, a źródło mądrości to bystry potok. Niedobrze jest okazywać przychylność bezbożnemu, aby krzywdzić w sądzie sprawiedliwego. Wargi głupca wywołują sprzeczkę, a jego usta wyzywają do ciosów. Usta głupca są jego zgubą, a jego wargi sidłem dla jego duszy. Słowa plotkarza są jak przysmaki, a wpadają do komnat wnętrza. Drugi Tymoteusza rozdział drugi wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego. A głupich i niedorzecznych dociekań unikaj, wiedząc, że rodzą spory. Sługa Pana zaś nie powinien spierać się, lecz być uprzejmy dla wszystkich, zdolny nauczać, wyrozumiały, z łagodnością pouczający przeciwstawiających się, bo może Bóg da im opamiętanie dla właściwego poznania prawdy. Rzymian rozdział dziesiąty wersety czternasty i piętnasty. Lecz jak mają wezwać tego, w którego nie uwierzyli? A jak uwierzyć w tego, którego nie usłyszeli? Jak mają usłyszeć bez kogoś, kto głosi? A jak mają głosić, jeśli nie zostali posłani? Jak napisano, jak piękne są stopy tych, którzy rozgłaszają dobre wieści. Drugi Koryntów rozdział drugi werset szesnasty. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu. A do tych spraw kto jest odpowiedni? Efezów rozdział czwarty werset dwudziesty dziewiąty. Niech żadne zepsute słowo nie wychodzi z waszych ust, ale tylko dobre, dla zbudowania, gdy trzeba, dla udzielenia łaski słuchającym.
Kolosensów rozdział czwarty werset szósty. Wasza mowa, niech będzie zawsze uprzejma, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak macie odnosić się do każdego. Pieśni sto szesnaście, siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt cztery, dwieście, dwieście dziesięć, sto pięćdziesiąt cztery, trzysta piętnaście. Wiersze Brzasku, dwieście czterdzieści trzy, oczyśćcie drogę. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćset siedemnaście. Tekst manny na pierwszego sierpnia. Śmierć i życie są w mocy języka. Przypowieści Salomonowe rozdział osiemnasty werset dwudziesty pierwszy. Pytania, jakim rodzajem mocy posługiwał się mój język w tym tygodniu? Jakie temu towarzyszyły okoliczności i wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.